Cześć, dzień dobry vlog, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj znów nagrywam vloga. Ostatnio cały czas mam ochotę nagrywać taki właśnie luźny content vlogowy, więc nie ma co przed tym uciekać i stwierdziłam, że wykorzystam to, że mam taki właśnie dobry vibe i nagrywam tyle, ile się da. No i po prostu póki dobrze się czuję, to chcę to wykorzystać w 100%. Dzisiaj jest mega ładna pogoda. Jest tak cieplutko, świeci słońce, po prostu cudo. Niestety z tego co patrzyłam, znów ma być zimno za chwilę, także ostatni dzień chyba taki jak na razie. Mam nadzieję mimo wszystko, że ta wiosna bardzo szybko do nas przyjdzie i już będziemy mogli definitywnie zrezygnować na przykład z noszenia kurtek. Właśnie usłyszałam, jak pies się tłucze o miski, więc muszę iść skontrolować sytuację, bo nie wiem, czy chodzi o picie, czy o co. To tutaj taką robi awanturę? Skończyło ci się piciu? Pokaż. Nie. Dlaczego się awanturujemy? Cio? Daj łapkę. Ojeju. Ostatnio zastanawiałam się, jak to będzie, jak pojawi się dziecko na świecie i jak Bąbel zareaguje. Coraz częściej się nad tym zastanawiam. Wiemy już mniej więcej, co robić i jak mu to, że tak powiem, <laughs> ułatwić. Tak, damy radę z dzidziusiem, co? Przyzwyczaisz się. Właśnie usiadłam do kompa i widzę, że pojawiła się już ta książka, to, co zostaje w nas na zawsze. Ja na tą książkę, znaczy nie polowałam na nią, bo jej po prostu nie było. Była tylko w języku angielskim, nawet rozważałam przeczytanie jej po angielsku. Ponoć jest świetna. Była bardzo mocno promowana też w zeszłym roku na TikToku zagranicznym, więc może za jakiś czas się skuszę, ale na tą chwilę mam sporo książek do przeczytania, bo chyba z 8 i nawet mam wątpliwości, czy wyrobię się z tym do czasu porodu, a wydaje mi się, że później już nie będę miała aż tak dużo czasu na czytanie, więc chciałabym skończyć na pewno kilka książek. Część zaczęłam, część po prostu leży jeszcze na tym moim regale, teraz tak na niego patrzę i cały czas ostatnio łapię się na tym, że brakuje mi po prostu czasu na czytanie i nawet jak już mam ten czas, żeby coś porobić, to nie wiem dlaczego decyduję się na przykład włączyć jakieś filmiki na YouTubie albo serial, więc może, nie wiem, znajdę tą motywację niedługo, mam nadzieję. Ja też nie lubię czytać na siłę, ostatnio wybieram filmy, ale wiem, że u mnie to przychodzi takimi fazami, tylko że właśnie po porodzie na pewno łatwiej mi będzie obejrzeć film gdzieś tam choćby w tle, niż przeczytać książkę, także no, mam nadzieję, że ta faza na książki bardzo szybko przyjdzie. A do tej książki, którą przed chwilą Wam pokazywałam, na pewno się przymierzę, ale to już wiecie, jak przeczytam to, co mam.
Jak bardzo dziwne jest to, że ostatnio wybieram siedzenie na podłodze, mimo że za mną jest kanapa. Zrobiłam sobie kawę bezkofeinową z ekspresu i naszła mnie taka myśl, że muszę Wam o czymś powiedzieć, bo jest to coś, czego ja w ogóle nie słyszałam o tym wcześniej, nie zdawałam sobie sprawy, że może tak być w ciąży. Jest to rzecz, która naprawdę bardzo mocno mnie zaskoczyła i też nie ukrywam, że kosztowała mnie nieraz trochę stresu. Od razu mówię, że nie musi tak być u wszystkich. Ja miałam taką sytuację, wciąż mam, można powiedzieć. No i dowiedziałam się później, że jest to dość częste zjawisko. Mianowicie mowa, moi drodzy, o znikającym brzuchu w ciąży. U mnie przez pierwszy trymestr w ogóle tej ciąży, można powiedzieć, jako tako nie było widać. To był bardziej taki wzdęty gdzieś tam brzuszek, po prostu no nie miałam takiego, można powiedzieć, płaskiego brzucha jak wcześniej przed ciążą, ale jako tako ciąży nie było widać. U mnie ten brzuch zaczął się pojawiać tak, myślę, że w 5. miesiącu. I słuchajcie, to było strasznie dziwne, dlatego że ja potrafiłam jednego dnia się obudzić rano i miałam ten brzuch taki już, wiecie, taki fajny, ciążowy brzuszek. Robiłam sobie zdjęcia, wysyłałam do mojej mamy, do moich koleżanek i tak dalej. A na przykład następnego dnia budziłam się z płaskim brzuchem, ale mówię dosłownie z płaskim. I pamiętam, że na początku mnie to tak strasznie stresowało, no bo wiecie, ja nie wiedziałam, o co chodzi, zastanawiałam się, czy po prostu wszystko jest okej z dzieckiem, czy nic się nie wydarzyło. Najgorzej było tak chyba na początku 5. miesiąca, gdzie jeszcze nie czułam tych ruchów za bardzo. No więc właśnie nie mogłam stwierdzić, czy wszystko jest okej. Jakby tak wprost mówiąc, czy dziecko tam jest, skoro jakby go nie widzę, w sensie nie widzę, żeby ten brzuch był większy. I mnie to bardzo mocno tak zastanawiało, nieraz się stresowałam z tego powodu. No ale później znowu mijały na przykład 2 dni i brzuch się pojawiał. I było tak w kratkę. Później mi się to w miarę uspokoiło i ostatnio znowu, słuchajcie, a jestem już, warto zaznaczyć, no jak Wy to oglądacie, to już weszłam w 7. miesiąc. Miałam dosłownie 2 dni temu taką sytuację, że obudziłam się rano i miałam taki znacznie mniejszy brzuch. Nie mogę powiedzieć, że on już był płaski, bez przesady, ale naprawdę ja po prostu nie czułam żadnego totalnie obciążenia. Poszłam nawet do Zygi, jeszcze moja mama wtedy u mnie była rano i mówię im, że gdzie jest mój brzuch, co się wydarzyło, ale już się tym nie martwiłam, dlatego że po pierwsze czułam ruchy dzidzi, a po drugie no po prostu dowiedziałam się wcześniej, że jest to coś normalnego, więc nie ma się czym martwić. Chodzę regularnie przede wszystkim na badania i wiem, że dzidzia jest zdrowa, że jakby jest odpowiednio duża, odpowiednio waży i tak dalej, ale zdecydowałam się też o tym tutaj powiedzieć, dlatego że Jeśli jesteście w ciąży i dzieje się Wam coś takiego, to prawdopodobnie jest to normalne. Oczywiście jak najbardziej skonsultujcie wszystkie takie Wasze wątpliwości z lekarzem, bo ja nim nie jestem. Ja po prostu na swoim przykładzie mówię Wam, jak to wyglądało, ale wydaje mi się, w większości przypadków nie będzie się czym niepokoić i nic złego się nie będzie działo. Przerwałam na chwilę nagrywanie, bo dzwonił do mnie tata, zdążyłam wypić pół kawy, ale to dobrze, bo ostatnio łapię się na tym, że jak robię sobie kawę z takiej pogadanki, to potem jej w ogóle nie piję i dopijam zimną, więc dobrze się złożyło. No więc chyba jeśli chodzi o ten znikający brzuszek ciążowy, to powiedziałam Wam wszystko. Jest ogólnie więcej takich rzeczy, które mnie serio w ciąży zaskoczyły, ale takich może bardziej oczywistych. W sensie o tym brzuchu ja po prostu nigdy nie słyszałam od nikogo i nie czytałam też na ten temat. Dopiero później właśnie, jak już mi się to zdarzało, to wchodziłam sobie na jakieś fora, wiecie, w nocy na przykład, jak nie mogłam spać z tego powodu, bo się martwiłam. No i faktycznie tam dziewczyny pisały, że też miały takie coś. Więc widocznie zdarza się to jednak częściej. Łóżko pięknie pościelone. Mam tutaj tą poduszkę ciążową. To jest, słuchajcie, totalny must have w ciąży. I nie wyobrażam sobie spania bez niej autentycznie. I mam jeszcze pytanie, jeśli macie pomysł albo możecie doradzić. Słyszałam, że z białą pościelą można robić tak, że przed praniem wrzucamy ją do jakiegoś wybielacza, żeby po prostu ta biel była taka czystsza. Wiecie, o co chodzi. Czy to jest dobry pomysł i czy można tak robić? Jeżeli wiecie, to dajcie mi proszę znać, bo nie chcę jej sobie zniszczyć, a ją uwielbiam. I chciałabym ją troszeczkę tak po prostu odnowić. Przyszedł do mnie. Pewnie, że tak. Właśnie skończyłam się malować, teraz jeszcze idę zrobić włosy i przypomniało mi się o istnieniu tego kremu BB. Znalazłam, słuchajcie, nie dość, że jedno opakowanie, to drugie, uwaga, uwaga, uwaga. Tada, całkiem nowe. Ja kupiłam te kremy chyba w wakacje, w jakichś chorych ilościach, <laughs> bo wszędzie po prostu ciągle ich używałam, brałam je też na różne wyjazdy i one są moim zdaniem najlepsze i sprawdzają się dosłownie tak samo jak podkład, także bardzo Wam polecam. No i teraz właśnie przestawiłam się na te kremy w ciąży, bo moja skóra jest dość sucha, a one dodatkowo fajnie nawilżają. Jest kolejny dzień. Zostawiłam sobie w końcu ten dres.
Bo wiecie co, stwierdziłam, że jeszcze mi się przyda. Popatrzyłam w ogóle, jaka ma być pogoda na najbliższe, powiedzmy, 2 tygodnie i ma być chłodniej, dużo chłodniej, więc stwierdziłam, że po prostu wychodzę, a już naprawdę nie mam w czym chodzić. No i tutaj faktycznie fajne jest to, że ten brzuszek mi się idealnie mieści, więc zostawiam. Zabieram się teraz za sprzątanie. Cieszę się, że póki co znowu mam taką super energię w ciąży. Mam oczywiście takie chwile, że muszę odpocząć i troszeczkę zwolnić, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczona tym, jak bardzo chce mi się robić rzeczy teraz w ciąży. Zobaczymy, jak będzie później, ale na razie naprawdę nie narzekam. Właśnie wracam z centrum. Chciałam Wam coś nagrać w sklepie, ale w ogóle spieszyłam się i w sumie zapomniałam o tym. W każdym razie kupiłam kilka rzeczy, to pokażę Wam w domu. Robi się już ciemno, ja jestem głodna jak wilk. Oj, dziura. Jestem głodna jak wilk, więc jak tylko przyjdę do domu, to od razu zabieram się za jedzenie i później Wam pokażę, bo słuchajcie, kupiłam między innymi dzisiaj laktator, czyli rzecz, która no, jest również mi, tak myślę, będzie mi potrzebna, bo planuję karmić piersią po porodzie. No i co? I laktator się przydaje, bo też chcę mieć możliwość odciągania jednak tego mleka w razie potrzeby. Wybrałam całkiem fajną opcję, zobaczycie w domu.
Jestem już w domu i zanim zjem, pokażę Wam laktator, który kupiłam. Ja zdecydowałam się ostatecznie na ten Neno Perfetto. On jest wodoodporny, trójfazowy, ma bardzo dobre opinie. Dostał też jakieś nagrody. No po prostu ma jedne z lepszych opinii, tym się sugerowałam. Jest też bardzo lekki i można go zmieścić w torebce, co mi odpowiadało mega. Zaraz go jeszcze rozpakuję i dokładnie sprawdzę. Oprócz tego kupiłam Zydze spodenki na siłownię dresowe i tutaj mam też kilka zakupów, takich właśnie dziecięcych. Mam płatki kosmetyczne dziecięce, dwie paczki, pasta do zębów <laughs> to akurat dla nas. Kolejna paczka water wipesów, mam jedną, dokupiłam sobie teraz drugą w Rossmannie. Nie chcę ich kupować za wiele, bo ja po prostu zobaczę, jak mi się to będzie sprawdzało już później i w razie czego domówię. I kupiłam proszek do prania dla Dzidzi.
I sorry za te szelesty. I płyn do płukania. Więc to też już mam z głowy. I wzięłam sobie jeszcze szampon do włosów. I to są moje dzisiejsze zakupy. Otworzyłam ten laktator i co mi się rzuciło w oczy, on jest naprawdę przepięknie zapakowany, więc to jest też taki idealny pomysł na prezent, jeśli chcecie komuś podarować, może przyszłej mamie, albo wybieracie się na jakiś baby shower. Naprawdę bardzo fajnie to pudełko się otwiera, zobaczcie, jest takie porządne. W środku była karteczka, dziękujemy za zakup laktatora Perfetto. Dostajemy też taki woreczek na laktator. On jest z takiego materiału, takiego pluszowego troszeczkę. No i tak wygląda w częściach, więc ja sobie to zaraz złożę. Upewnię się, czy wszystko jest na pewno kompletne, czy pasuje. No i póki co nie będę używała, bo nie mam po co. Ale po porodzie zaczniemy. Jestem mega ciekawa.
Kto tak pięknie leży z piłeczką? Co to za słodziak tam leży?